Tato, ale to jest kieszonkowe, więc chyba mogę wydawać, prawda? Na co mi się podoba.
Ale to jest Kieszonkowe na jedzenie.
A, czyli tata... Siostra, możesz nie wkopywać, jak... możesz jak zwykle nie wkopywać brata, siostra? Możesz chociaż raz stanąć w solidarności.
No, ale hazard jest obrzydliwy, nie powinieneś tak robić.
Obrzydliwe to było to, co robiłaś z Johnem wczoraj, jak rodziców nie było w domu, A?
Co?
I co teraz?
Co ro...
Myślę, ja nie słyszałem? No, tato, ja siedzę w swoim pokoju, gram na komputerze i zasiądę się tak. Ha! Ha!
Nie, nie, nie mów mi takich
Myślę sobie, myślę sobie, nie, nie może być. Ona ma dopiero siedemnaście lat, tato.
Przytuli syna, no pokażę mu, że on tu ma oparcie.
Ja przyszedłem do sędziego tak w sumie, po części.
Oj.
Przytul go.
Przytul go.
Chce pan chusteczki?
Który pan to sędzia, bo ja że żadnego.
Zniknął tam.
Zniknął.
Zniknął.
Pan adept poszedł.
Co potrzeba?
Oj.
Nie, bo ostatnio byłem u Grossa i miał dać trzy licencje i dał tylko dwie. I moje dziecko nie ma licencji na polowanie.
To ci dam, co za problem.
Krzysiek?
Dziecku potrzebne.
Tak.
Kurwa.
Już lepiej chyba, co?
Pani chyba powinna wesprzeć, nie?
S S N mojego dziecka dwa trzy cztery.
Krzysiek, nie płacz.
Licencję myśliwską tą na polowanie.
Czesiu!
Ta, Amy.
O.
<laughs> Dobra, nie. O Jezus.
Jest.
Świetnie, dzięki.
Hangover, sierżant.
Dominik Quarter.
Miałabym być adoptowana.
Słuch.
Burger.
Słucham?
To jest twój stopień? Burger?
Wie pan, tak głos mi wykręciło.
Witam Gregor Montana, Nuggets.
Lusia.
Lusia, spier... Nie dzwoń do mnie.
Tato!
Nie mów do mnie, tato, nie dzwoń na ten numer.
Co ci się dzieje, Henk?
Dawaj.
Ty, ty chcesz, że ja bym twoim korumpem. No. Korumpem, w skrócie mówiąc.
Wiesz, no możesz być szmatą do bicia, oficer dwójka, możesz przejąć to miasto do tyłu, ale stary, ja ci daję dobre informacje, to nie jest tak, że ja cię fejkuję.
No tak, ale to też nie jest tak.
będziesz moją szmatą w zamian za zajebiste informacje, to technicznie ja jestem twoją szmatą.
To w zasadzie jesteśmy obustronną szmatą, tylko wiesz, to wszystko nie działa tak, yy, że tak powiem, prostolinijnie, jakby mogło się wydawać.
Grzegorzu,
W sensie, zobaczmy, co się... Jestem ciekaw, jestem ciekaw, co się stanie z racji tego info, które ty im dałeś po prostu.
No, nic.
Już ci zaznaczam kitka.
O czym oni gadają?
W ogóle Evron Knuckles to se bekę kręci z policją. Evron... A, Erwin, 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 Erwin Knuckles to se kręci bekę z policji, bo on se klika kurwa dzwonek i ucieka.
No.
No i widzisz, u nas jest dzisiaj wysoko po prostu.
To ta czerwona panda, tak? To trzeba jej szukać, tak?
Ona jest wyższa ode mnie. Nie mogę mieć córki wyższej od siebie.
Jest pytanie, czy pani chciałaby zostać córką Henka.
Nie, nie
E, miałaby pani wtedy nazwisko pani, jak się nazywa? Fox? Nie Megan Fox, inaczej.
Wells, Wells.
Wells.
Mhm.
Pani Megan Wells-Over.
Okej.
Czyli koniec studni w wolnym tłumaczeniu. Well over. Koniec studni.
Jeszcze raz, dlaczego pan szuka córki? Bo co, bo wielu mężczyzn ma córkę i co?
No i nie tylko też. Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się. A on mówi, czego, czego ty mnie chcesz? A on do mnie, a on do mnie, nie jest, a on do niego, nie jesteśmy na ty, na ty to możesz sobie do swojego kolegi. A nie, chyba chłopaka, bo na takiego wyglądasz, chyba masz chłopaka, co? Masz chyba chłopaka, co? Poddaj się. I, i jedzie od kur... Nie wiem, co jest?
Za długo stało na patrolu spędził chyba.
Co myślisz, że co?
No że co, no że masz zły wpływ.
Odezwał się ten, co ze mną jeździł na patrolu przez dwa miesiące, a później się nie poddawał na stacji metra.
Oj, piękna sprawa.
A, No Wyrosłeś przynajmniej, wyrosłeś przynajmniej na ludzi.
Nadal nie poniósł żadnych konsekwencji.
A Greenwich Parkway. E, Greenwich Parkway.
Co to jest?
Lampa wyłączyła nam Vigero.
Mam go, mam go wciąż na swoim dwadzieścia, jedzie do terminali.
Co to było?
Minął mechanika prawa strona.
No, ja
nie wiem, lampa nas zgasiła do zera bez dymienia!
Ja mam.
Zahamowanie, wjeżdża pod y, term, wjazdy do terminali.
Parkingiem, parkingiem leci do Maze Bank Areny, cały czas prosto leci.
Musimy odjechać, bo nie wsiądę stary.
Doków, będzie leciał w stronę doków.
Nie spier... to jest to, robię poniżej dwudziestu. I lecę ostatnią prostą na Sandy. Raz.
No tak masz, masz prostą.
I nasza bufala mnie skasowała! Ja pier... Ja pier...
Nie wiem, no, no myślę, że ta no. Tam był Shelby, Galante. I widzisz, Neonek złapany. Kto kierował? No właśnie.
No dobra.
Ja... No co? Przecież nawet blisko nie byliśmy, ała!
No i zrobiłeś papa.
O nie! Teraz wybuchło!
A, nie pomyślałem o tym.
No to bardzo, bardzo zrobić. Dobra, to naprawdę.
Szybko naprawię, zaraz będę. Kurwa.
No jakie?
Na stokowe daj. I zobacz jakie jest.
Nie!
Zapamiętaj jakie jest.
Co? Nie! Co? Co? Dlaczego ma Jestera? Skąd on ma Jestera? Nie, po mnie. Co?
Jesteś mechanikiem?
Dorabiam sobie, umiem to i owo przykręcić.
Dolar.
Skąd on ma... Skąd on ma...
O. Była policjant.
A do S E U będą nimi uciekać. A, to... Po... Okej, dobra, na trial. Okej, dobra, to już mi się...
Co taki cichy jesteś?
Nie znam, nie znam, nie znam. Zastanawiałem się, wiesz? Czy ta rysa na moim aucie, ona była wcześniej, czy teraz powstała?
Ale ona dwa jeszcze miała.
Słuchaj, Zbędnych słów w usta nie wkładam.
Aha, czyli...
Ściągam plecak i wy...
trzy trzy dziewięć, no jakbyście mogli podczas akcji roleplay T L K, to wiecie, no. Co ja wam mogę powiedzieć? trzy trzy dziewięć do bana jest. Zróbcie shota, trzy trzy dziewięć, podczas akcji roleplay wyszedł z serwera. Nieźle, nieźle, nieźle. Aha, aha. No jeszcze żeby... Nie, nie macie, tak? Dobra. trzy trzy dziewięć.
Podać.
Nie, teraz jest, wiesz, głaskany, jest koniec świata.
To widzę, że już się pan...
O, no, chodź tu po jajeczkach jeszcze, tu, po jajeczkach.
No, no.
Chodź tu po jajeczkach.
Nie po psie.
Głaszcze po jaje.
Jajeczka, ale...
Korty jedźcie.
Ale które? Przy zoo?
No tu te pierwsze.
Plaży?
Za mną.
Jedziemy.
No.
No to niezła bomba.
I, I to jest właśnie Harper, nie? Ja o tym mówię.
To jest I M S?
Nie, to jest Harper.
Ty, Oni, posz-, wiesz co? Oni planowali, żeby zbierać krew, ale widzę, że oni robią od razu kaszankę.
No, ale lubię.
Oj, tak.
Też bez wódki. No możesz jakiego drinka zrobić delikatnego.